Jeśli miałbym wybrać między kinem a teatrem, poszedłbym chętnie do teatru, pod warunkiem, że w Olsztynie jest na co pójść do teatru. A najchętniej chciałbym pójść w Olsztynie na dobrą operę, tylko że nie ma.
Szczerze mówiąc, bardziej wolę teatr, aczkolwiek nie mam specjalnie możliwości chodzenia, bo mieszkam w mieście, gdzie teatru nie ma. Pochodzę z Malborka. Ale no, na pewno przedkładam żywe słowo nad ruchome obrazki. Kino jest zbyt powszechne.
Wolałabym do kina chodzić. Tam jest zawsze ekranizacja jest lepsza, efekty specjalne i romantyczniej.
Jakiś film przygodowy. Bardzo chętnie kino tak. Teatr tak raczej rzadko się chodzi. Ostatnio to byłem 10 lat temu w kinie, w teatrze. A do kina tak się tak, raz w miesiącu tak zawsze jakiś tam film się obejrzy.
Bardzo lubię teatr, ale kino również. Każde z nich daje inne zupełnie wrażenia. Także trudno mi powiedzieć, za czym jestem bardziej.